Hello guys! Słuchajcie, 23. kolejka Premier League z perspektywy językowej i dzisiaj przekraczamy barierę pół tysiąca wyrażeń w kontekście. Pół tysiąca wyrażeń piłkarskich w kontekście. Coś nieprawdopodobnego. Słuchajcie, tą część nazwałem w ten sposób. In football, a pat on the back is a few inches away from a slap on the backside. Czyli w piłce nożnej klepanie po plecach, takie pochwały, klepanie po plecach jest bardzo blisko od kopa w tyłek, czyli od krytyki. No, dlatego tak się mówi też, że najważniejszy jest ostatni mecz, tak? Albo najważniejszy jest kolejny mecz. Nie ma co się skupiać na tym, co będzie za miesiąc, bo w piłce nożnej wszystko jest bardzo ruchome. No i tak to jest, ale o to wiedzą piłkarze, sędziowie, trenerzy, kibice. Ok, guys, jedziemy, let's go. What a beautiful weather it is. My son is training. He's having an individual training. Kornel is recording. Just beautiful, beautiful life. Słuchajcie, piękne życie, piękna pogoda. Robimy to, co kochamy, rozwijamy się. Mam nadzieję, że cieszycie się z kolejnej części wyrażeń, bo dzisiaj mamy dokładnie, dajcie mi sekundkę, ok, 500 przeskoczymy, zaczynamy od 488. Słuchajcie, w 23 kolejce mecz Liverpool-Manchester City 1-4, 4-1, zespół Guardioli zjadł zespół Kloppa, wyrażenie 488, 488, standardowo, pierw po polsku, później po angielsku. On jest tak szybki, przyjęcie i strzał. He's so quick, touch and ban. He's so quick, touch and ban. They were speaking about Sterling, yes? So he's so quick, touch and ban. Taki przyjęcie, boom, strzał. Czasem fajne takie są powiedzonka krótkie, Anglicy używają, warto się uczyć. Słuchajcie, on ciężko harował, ciężko pracował. Oczywiście można powiedzieć he worked hard, ale mamy taki fajny idiom, work somebody's socks off. So he worked his socks off. He worked his socks off. So, oh, she's working her socks off. Ona ciężko pracuje, haruje, jest? Pamiętacie, hard work, ciężka praca and having fun i zabawa. Ok, Sheffield United, Chelsea London, 1-2, 2-1 dla zespołu Tuchela. Słuchajcie, to była pierwsza realna szansa w tym meczu. It was the first genuine chance. Słówko genuine. Słówko genuine też używamy do osoby, jak ktoś jest szczery. He's a genuine man. She's a genuine woman. Yes? Ona jest szczerą kobietą, ale też taka prawdziwa szansa z pierwszego zdarzenia. It was the first genuine chance. Ok. Fajne wyrażonko się pojawiło w programie Match of the Day. Fajny problem. To jest fajny problem. Słuchajcie, a nice problem to have. A nice problem to have. It's a nice problem to have. Wy wiecie, że nie ma problemów, są tylko rozwiązania. We are looking for solutions, yes? But you know, oh, it's a nice problem to have. Fajnie jest mieć taki problem, nie? To szalonym trzeba będzie mówić, że fajnie jest mieć taki problem. No ale wiadomo, trenerzy, taktyka, problemem jest to, że trzeba znaleźć taktykę, przygotować zespół. So it's a nice problem to have. Wszystkim życzymy takich problemów. 492. Coś dla sędziów, ale też z perspektywy piłkarskiej.
Takiej życiowej, nie z tej książki Laws of the Game, przepisy gry w piłkę nożną, tylko takiej życiowej. On był przedostatnim obrońcą Chelsea i dlatego był na spalonym. He was ahead of the last Chelsea's defender and that's why he was offside. He was ahead of. Słuchajcie, z ciekawości dla tych z Was, w szczególności dla sędziów, tutaj przytoczyłem, przeczytam, żeby nie, na pamięć, że tak powiem, aż tych regułek nie znam, ale w przepisach grach mamy tak. Laws of the game. A player is in an offside position if any part of the head, body or feet is in the opponent's half, excluding the halfway line, and any part of the head, body or feet is nearer to the opponent's goal line than both the ball and the second last defender. Zobaczcie, do czego zmierzam. W przepisach gry, czyli w fachowej książce Laws of the Game mamy nearer to, bliżej linii bramkowej niż przedostatni zawodnik drużyny przeciwnej, ostatni, przedostatni, a komentator powiedział ahead of. I to jest właśnie to, już niejednokrotnie wam mówiłem, że z perspektywy języka polskiego to, co dla kibica jest autem, dla sędziego jest wrzutem. To, co dla kibica jest piątką, dla sędziego jest rzutem od bramki. Small differences, yes, just you know, referees have to be professional in terms of the laws of the game nomenclature, yes? Sędziowie muszą być profesjonalni w używaniu tych przepisów gry w piłkę nożną. Tak samo jest tu. Dla Anglika ahead of to jest przed, ale w przepisach gry mamy nearer to. Ok, koniec z przepisami i jedziemy. 493, zbliżamy się do 500. Tottenham, West Bromwich Albion 2-0. Zauważył lukę, wykorzystał ją. Spotted the gap, exploited it. Spotted the gap, exploited it. Słuchajcie, luka pomiędzy zawodnikami, wolna przestrzeń, gdzie można piłkę prostopadłą through ball zagrać, to po angielsku jest gap. He spotted the gap and he exploited it. Zauważył i pięknie posłał piłeczkę. By the way, step by step, remember, step by step. Dzisiaj mamy 493, za chwilę będzie 500. Natomiast uczcie się tego wszystkiego krok po kroku. Tak jak zawsze mówię, wybierajcie te, które wam się podobają i je używajcie. Dotychczas, do tej pory, póki co miał dwie szanse. He's had two chances thus far. Thus far. Takie jest wyrażonko so far, bardziej formalne thus far. So he's had two chances thus far. Pewnie w Everyday English, w języku angielskim codziennym nagram taki filmik o wyrażonkach, które używamy w tym czasie present perfect. Ale chodzi o to, że jak coś się dzieje dotychczas, to wyrażonko thus far, to dla Anglików kompletnie naturalnym jest powiedzenie he has had two chances thus far. Ok. Wolverhampton, Leicester, 0-0, 0-0, nudny meczyk, jak na Anglię to ten meczyk był nudny. Podence i Boly są na liście, Boly i są na liście kontuzjowanych. Podence and Boly are on the injury list. On the injury list. Fajnie wiedzieć, że na przykład on the injury list, yes? Ok, remember. No i to, co było dzisiejszym tematem. Zawsze szykuję jakiś taki główny nagłówek każdej kolejnej części. Pochwała jest bardzo niedaleko od klapsa w tyłek. A pat on the back. Słuchajcie, a pat on the back to jest takie poklepanie po pleckach, tak? Czyli praising, chwalenie. A pat on the back is inches away, is only a few inches away from a slap on the backside. Czyli taki cios w tyłek, tak? Klaps w tyłek, czyli krytyka, czyli a pat on the back traktujemy jako praise, czyli chwalenie kogoś, compliments, ok? A slap on the backside, criticism, not hate, criticism, ok? No i właśnie samo słówko pat to jest poklepać, ok? Słuchajcie, Manchester United, Everton, 3-3. Cavani skierował piłkę głową do bramki. Anglicy często mają takie wyrażonka, na przykład kiwać głową to jest nod, nod. Oh, Cornel is nodding his head. Okay, when I say good morning, so I'm nodding my head. I oni powiedzieli, Cavani nodded it home, nodded it home. A za chwilkę będzie Doucouré wtoczył piłkę do bramki. On tak dobił, ona ledwo tam się wtoczyła do bramki. Doucouré rolled the ball home. Ona się wtoczyła do bramki. Patrzcie, czyli he headed it home, skierował piłkę głową do bramki. He nodded it home, skierował takim ruchem głową do bramki piłkę, a he rolled the ball home, wtoczył, gdzieś tam dostawił nogę, ona się ledwo wtoczyła, ale wpada do bramki. Czyli na przykład roll, nod, head the ball home. Pamiętajcie, to nie ma nic wspólnego z home, z domem, tak? Czyli piłka wpadła do bazy, piłka padła do siatki. Ok, ostatnia próba, ostatnie podejście. Pewnie wiecie, że po angielsku rzucać kostką to jest throw the dice albo roll the dice. Ale ostatnia próba, it's the last throw of the dice. Oczywiście ostatni rzut kostką, natomiast to jest przenośnia, idiom. It's the last throw of the dice. Doliczony czas, additional time, ostatni rzut wolny, wiemy, że potem sędzia zakończy mecz. It's the last throw of the dice. It's the last throw of the dice. O, panowie sędziowie, panie sędzie, tak można powiedzieć swoich asystentów. Guys, it's the last throw of the dice. After the situation, I'll blow the whistle, I'll finish this game, ok? Fajne wyrażonko. United będą pluć sobie w brodę. Oni stracili w końcówce meczu zwycięstwo. United will be kicking themselves. Kicking themselves. Jeżeli mówimy, oh, Kornel is kicking himself. On pluje sobie w brodę. Jak ktoś zawale czy coś, Kornel is kicking himself. United will be kicking themselves because they should have won the match. Powinni wygrać mecz, ale stracili zwycięstwo w końcówce. Ok. Newcastle Southampton 3-2. I tu mamy wyrażenie 500. Boom! Słuchajcie, 500 wyrażeń w kontekście. Muszę wam powiedzieć, że czerpię nieprawdopodobną przyjemność z nagrywania tych filmików, bo wyznaję zasadę those who teach learn twice. Ci, którzy nauczają, uczą się podwójnie. Oglądając, przygotowując, dzieląc się z wami tą pasją, naprawdę mam niesamowitą zabawę, fajnie się rozwijam, cieszę się, że wielu z was też się rozwija, ale pamiętajcie, mamy 23 kolejki za nami. Thus far, 23 rounds of matches. Mamy 500 wyrażeń. Nie można tego się uczyć na raz. Jeżeli teraz jesteś osobą, która dopiero teraz trafiła na mój kanał, widzi te filmiki, podoba się to tobie i chcesz z tego korzystać, step by step, step by step. Róbcie to krok po kroku, nie 500 na raz, bo to nie jest szkoła. Lepiej nauczyć się 20 konkretnie z tych 500, ale się upewnić, że je będziecie używać. So let's go. No i znowu ma coś dla sędziów, ale to dlatego, że jestem sędzią. I'm a ref, so you know, I have to give something to the refs. Asystent musi trzymać flagę w dole.
Kiedy jest szansa na strzelenie gola. The assistant has to keep the flag down. Keep the flag down when there's a goal scoring opportunity. Słuchajcie, to tak troszkę edukacyjnie wyjdę poza ramy tego angielskiego. Wiecie, że jak mamy VAR, to asystenci muszą, tak to się mówi, delay the flag, czyli muszą wstrzymać się z pokazywaniem spalonego, bo jak się okaże później, że nie było spalonego, a podniesie, padnie bramka, to VAR nie będzie mógł zareagować. That's why the assistants have to keep the flag down, keep their flags down, okay? That's why the assistant has to keep the flag down when there's an obvious goal scoring opportunity. Just remember. Trochę świadomości też piłkarskiej się przyda, wiedza jest ważna, fajnie jest wiedzieć, dlaczego coś się dzieje. Obydwu zawodników na liście strzelców, przepraszam, obydwu debiutantów. Both debutants on the score sheet. On the score sheet. Pamiętajcie, jak ktoś jest na liście strzelców, he's on the score sheet. He got himself on the score sheet. Wpisał się na listę strzelców. Newcastle przywrócił dwubramkową przewagę. Jest takie fajne słówko po angielsku, cushion. Cushion to jest poduszka do siedzenia lub takie zabezpieczenie. Posłuchajcie. Newcastle restored their two-goal cushion. Przywrócili dwubramkowe prowadzenie. They restored their two-goal cushion. Ok? Aston Villa Arsenal 1-0. Słuchajcie, Anglicy lubią taką grę słów. Kanonierom nie udało się odpalić. The Gunners failed to fire. The Gunners failed to fire. Jak wiecie, przydomek Arsenalu The Gunners. Po angielsku fail to to jest nie udawać się, a fire strzelać, czyli odpalić. The Gunners failed to fire. They didn't score a goal, that's why they failed to fire. Nice, very, very nice, okay. Villa, czyli Aston Villa, łatwo wygrał na stadionie Emirates w listopadzie. Villa were comfortable winners at the Emirates back in November. Słuchajcie, Villa were comfortable winners. Jeżeli mamy, nie wiem, ostatnio w Lidze Mistrzów Paris Saint-Germain wygrało 4-1 z Barceloną, so Paris Saint-Germain were comfortable winners. Czyli to nie, że oni byli wygodnymi, comfortable, wygodnymi zwycięzcami, tylko że po prostu łatwo wygrali. Nie wszystko da się przetłumaczyć słowo do słowa na język polski. Burnley Brighton 1-1. Słuchajcie, Dunk nie był atakowany i dlatego strzelił gola. Dunk was unchallenged and that's why he scored. Jakby było, nie był kryty, unmarked, czyli nie był atakowany, unchallenged, unchallenged, ok? I to jest kolejny taki fajny idiomik. Ian Wright, były świetny napastnik Arsenalu, on jest teraz ekspertem w Match of the Day, jest rzecznikiem Sheffield. Chodzi o to, że wszyscy mówią, że oni spadną, a on daje im jeszcze szansę. I taki rzecznik, czyli osoba, która wspiera kogoś w trudnej sytuacji, raczej ta sytuacja jest nie do odwrócenia, jak wiecie, statystycznie Sheffield praktycznie już jest w Championship jest, ale on mówi coś takiego. Ian Wright carries the torch of Sheffield. Carry the torch of somebody. When you carry the torch of somebody, you support this person even though most people don't support this person. Czyli carry the torch of, czyli być rzecznikiem kogoś w ciężkiej sytuacji, może jakiś adwokat, tak, sprawa z góry niby przegrana, ale no wiadomo, ja tam nie jestem prawnikiem, ale są pewnie takie sprawy, że ktoś się podejmuje, no ale sprawa jest ciężka do wygrania. By the way, przy okazji, słówko torch jest latarka, pochodnia. Ok, Fulham West Ham, 0-0.
Mitrović mówił w obronie Soczka. So Mitrović spoke in defense of Souček. To była taka sytuacja na boisku, sędzia Dean pokazał czerwoną kartkę i sam Mitrović mówi, że to chyba nie powinna być czerwona kartka. So he was speaking in defense of Souček. He spoke in defense of Souček. Ale fajne wyrażonko, jak mówimy, rozmawiamy, nie wiem, ta mama rozmawiała w obronie swojego syna. This mother spoke in defense of her son, ok? O, jak powiedzieć po angielsku, to jest bzdura. It's a nonsense. To jest kompletna bzdura. It's a complete nonsense. A on gada bzdury? He's talking nonsense. Teraz mnie oglądacie, ktoś mówi, ty, ten gość gada bzdury. Kornel's talking nonsense. He's talking nonsense. Nie, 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 mordeczki. Kornel daje wam wartościową quality knowledge. Wartościową wiedzę, tylko kwestia, co wy z tą wiedzą zrobicie, bo od używania tej wiedzy, korzystania, pojechania do Anglii, dogadania się na stażu piłkarskim czy gdzieś w pubie, to od używania, od słuchania mnie i używania to jest daleka droga, trzeba zaplanować. Ale mówiłem wam kiedyś, set a schedule, zaplanuj, stick to the schedule, trzymaj się planu, enjoy the process, ciesz się tym, co robisz. I'm having great fun recording, preparing the films for you. Ja naprawdę się mega cieszę z tego, że przygotowuję te filmiki dla was. I na końcu mamy Reap the Rewards, czerpcie korzyści. Ok? The last match, ostatni mecz, Leeds United, Crystal Palace, 2-0. Harrison strzelił gola. Słuchajcie, w większości powiecie Harrison scored a goal. Ale spokojnie można powiedzieć Harrison got the goal. Nie dostał gola. Got the goal. Got the goal. To są właśnie, patrzcie, dzisiaj mówiłem, Cavani nodded the ball home. Doucouré rolled the ball home. You can say Harrison scored the goal. Harrison got the goal. Four options. Harrison put the ball in the back of the net. Five options. Pięć opcji na powiedzenie, że ktoś strzelił gola. Unbelievable, ok? I jeszcze jedno, nie skreślajcie ich. To było o jakimś tam zespole. Don't write them off. Jak mówimy, nie skreślajcie go. Don't write him off. Nie skreślajcie jej. Don't write her off. Słuchajcie, 510 wyrażeń. 510 phrases in context. Przebiliśmy 5 stówek. Rozwijamy się. Za chwilkę nagram jeszcze jedną kolejną część po kolei. Idziemy dalej, ale to jest to. To jest nieprawdopodobna wiedza. No chyba jakąś książkę trzeba będzie z tego napisać, ale na spokojnie. Pamiętajcie, pod tym filmikiem jest link do mojej stronki www.kornelpaszkiewicz.pl, gdzie macie blog Język angielski piłkarski i tam macie wszystkie wyrażonka, o których dzisiaj mówiłem i nie tylko, rozpisane, można sobie wydrukować, wybrać, posłuchać. See you guys. Enjoy the beautiful sunny day.